W piątek uroczyście otwarto i oddano do użytku nowo wybudowany obiekt sportowy w Wikielcu. Nazywam się Piotr Berendt, to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Niewątpliwie stadion w Wikielcu jest teraz najnowocześniejszym obiektem sportowym w powiecie i pewnie była to niemała inwestycja.
Tak, zgadza się. Zresztą inwestycja oczekiwana może i od wielu lat przez działaczy G K S L Z S Wikielec i przez nas też jako przez samorząd, bo kilkakrotnie próbowaliśmy też zdobyć środki z Ministerstwa Sportu, jeszcze wtedy i turystyki, bo teraz mamy już Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu i Turystyki, ale w końcu w roku dwutysięcznym udało się podpisać umowę i ten wniosek też został złożony przez stowarzyszenie, przez właśnie G K S L Z S Wikielec, z uwagi na to, że stowarzyszenie mogło uzyskać większy procent, procent dofinansowania. I tak też się stało, ale oczywiście całą inwestycję prowadziliśmy my jako tutaj Urząd Gminy. Dofinansowanie było w wysokości prawie sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych, a cała inwestycja kosztowała milion pięćset, sześćset, milion pięćset tysięcy ponad złotych, prawie milion sześćset, gdzie wiadomo, że trzeba było też dołożyć środki własne z budżetu gminy. One poszły w formie w tej chwili pożyczki, no ale wiadomo, że będziemy to później rozliczać. Cieszę się bardzo, że to się udało nam właśnie na przełomie tego roku dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo wiemy, jakie są w tej chwili realia cenowe. To, co by się stało w tej chwili, gdybyśmy ogłosili taki przetarg, to zapewne te ceny by było sto procent większe. No, obiekt jest naprawdę obiektem, którym, z którego możemy być dumni, możemy go prezentować. Zresztą drużyny, które będą przyjeżdżały na mecze trzecioligowe do Wikielca, to na pewno będą ten obiekt też podziwiały, bo chociażby podczas tego otwarcia był ten mecz derbowy, jak to my określamy, z Mamrami Giżycko i, i niestety gościnni byliśmy bardzo, że, że nie udało się wygrać, bo zakończył się dwa jeden dla Mamr. Ale pomimo tego zawodnicy, gości, jak i również działacze byli bardzo zachwyceni tym obiektem, że jest coś takiego na miarę tutaj trzeciej ligi, myślę, że i nie tylko, na obszarze wiejskim, bo trzeba pamiętać, że my jesteśmy tym obszarem wiejskim i drużyna trzecioligowa w tych rozgrywkach, to podkreślał też i prezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, a obecnie też sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej Pan Marek Ługiewski, gdzie no był no, pod wrażeniem oczywiście. Obiekt ma wyposażenie pełne, jest wyposażony w tej chwili też i w urządzenia, które są potrzebne do realizacji tego zadania. Oprócz podstawowych tych funkcji szatni, jak i również zaplecza tego socjalnego, które zmieści się w dolnej części na parterze, jest też pierwsze piętro, które też jest do obsługi klubu. Tam jest sala konferencyjna na pięćdziesiąt osób, która spełniać rolę może nie tylko tej sali konferencyjnej, ale mogą być prowadzone również zajęcia. Są też pomieszczenia biurowe, jak i również inne takie pomieszczenia pomocnicze, magazynowe, które będą służyli na pewno, służyły też do, do obsługi całych tych imprez też sportowych. No, części również trybuny zostały zmodernizowane. W tej chwili te trybuny mieszczą blisko siedemset miejsc. To też jest bardzo ważne dla obsługi tego stadionu. W części tej, która nie była zadaszona, zostały one również zadaszone. No i mam nadzieję, że dzisiaj z dumą możemy na to wszystko patrzeć. Z tego miejsca tutaj serdecznie chciałbym podziękować zwłaszcza działaczom G K S L Z S Wikielec, no bo oni byli bardzo mocno zaangażowani w całe to zadanie. No moim współpracownikom, bo prowadziliśmy całą procedurę i przetargową, i później też rozliczeniową. No oczywiście też wiadomo, że jeżeli chodzi o pieniądze, to też muszą być osoby, które muszą robić niejako taki lobbying, bym powiedział, ale też pomagać nam w szczęściu, jak to mówią. Nieraz trzeba mieć szczęście i tutaj zwłaszcza poseł Zbigniew Babalski pomagał w tym. I tutaj słowa uznania również dla pana posła, jak dla, również dla pana wiceministra sportu. Ale tutaj podczas uroczystości oczywiście ci panowie nie mieli okazji być z uwagi na posiedzenie Sejmu i musieli być na miejscu w Warszawie, ale w imieniu pana wojewody był pan Jarosław Babalski, pełnomocnik wojewody, który podkreślał kilkakrotnie podczas swojej wypowiedzi, że naprawdę jest pod wielkim wrażeniem, że na, właśnie na obszarach wiejskich coś takiego powstało. Ja się cieszę, bo jak na pewno wszyscy Państwo wiecie, ja kiedyś w przyszłości grałem w tą piłkę nożną, byłem aktywnym sportowcem, piłkarzem, później już się podjąłem pracy zawodowej i trzeba było wybrać to, co było też ważniejsze być może dla rodziny. Dzisiaj trzeba podkreślić, że jest to też takie małe podsumowanie chyba całej działalności sportu na terenie gminy Iława. Bo w tych strategiach rozwoju gminy Iława, które były poprzednie na lata dwa tysiące do dwa tysiące piętnastego i obecna strategia rozwoju gminy na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące trzydziestego, tam też między innymi jeden z priorytetów jest wychowanie społeczności poprzez sport. To jest bardzo ważne.
Zresztą ja to też mówiłem podczas swojej wypowiedzi wtedy w piątek w Wikielcu, że my nie zamykamy już, że sport już się kończy na wybudowanie tego obiektu. My mamy już kolejne plany, które będą dotyczyły naszych kolejnych klubów, które są na terenie gminy Iława, gdzie będziemy chcieli też przygotować nowe projekty pod zmodernizowanie kolejnych obiektów sportowych.
Pozwoli pan, że jeszcze wrócę, wrócę do uroczystości otwarcia. Były plotki, zresztą podsycane przez Urząd Gminy, że na otwarciu będzie Zbigniew Boniek, że na otwarcie ma przyjechać Anna i Robert Lewandowscy. Proszę wymienić gości, którzy faktycznie na tym otwarciu byli.
No na otwarciu oczywiście, tak jak mówiłem, był, był tutaj prezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, pan Marek Ługiewski. On jest teraz zastępcą sekretarza generalnego Polskiego Związku Piłki Nożnej, co dla nas jest bardzo chlubą taką z tego rejonu Warmii Mazur jest no, czołowa postać. Oczywiście to, co mówiłem wcześniej, był również pełnomocnik wojewody, pan Jarosław Babalski, był również członek zarządu powiatu iławskiego, pan Maciej Rygielski, pani przewodnicząca Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pani Bernadeta Hordejuk. Wszyscy działacze sportowi z terenu gminy Iława i nie tylko, bo byli też zaproszeni sąsiedni prezesi klubów sportowych działających tutaj wokoło. Nasi oczywiście radni, radni również powiatowi. No i myślę, że to do końca nie było wiadomo, czy, czy czasem nie pojawi się Zbigniew Boniek, jak i również państwo Lewandowscy, dlatego że oni otrzymali od nas oficjalne zaproszenie. Liczyliśmy na to, że być może na jakieś tam chwilę przylecą sobie do swojej posiadłości w Iławie, bo taką posiadają. No oczywiście pan prezes Zbigniew Boniek no też jest przecież zacną osobą, która oczywiście zawsze u nas mile widziana.
Niewątpliwie być może w przyszłości te osoby zagoszczą na zacnym stadionie w Wikielcu. Panie wójcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o uroczystościach, no tak się złożyło. Nie dalej, jak tydzień temu zakończyły się dożynki gminne. Prosiłbym o krótkie podsumowanie tego.
No, trzeba podkreślić, że była to uroczystość, która była oczekiwana przez rolników, jak i również mieszkańców wsi od dwóch lat praktycznie, bo w roku ubiegłym musieliśmy w ostatniej chwili odwołać dożynki z uwagi na pandemię, zwłaszcza tam ognisko w tej miejscowości Stradomno się nam pojawiło i tutaj nie było szansy, żeby przeprowadzić dożynki. Powiem, że jestem też zachwycony organizacją gospodarza dożynek, czyli sołectwa Stradomno. Jest tam młode pokolenie, jest tam młoda Rada Sołecka i pan sołtys, którzy naprawdę zrobili na nas duże wrażenie, ale zwłaszcza na gościach, którzy przebywali. No i oczywiście udało nam się podczas tych dożynek zrealizować aż pięć projektów zewnętrznych dotyczących między innymi kultywowania dożynek, też tradycji tych ludowych, dożynkowych, jak i również projekt był międzynarodowy realizowany z gminą w Estonii i z gminą na Litwie, bo mamy te dwie gminy partnerskie, Kosę na, w Estonii i Pagėgiai na Litwie, gdzie też pokazaliśmy tradycje nasze polskie i tradycje ich dotyczące, bo u nich to jest święto chleba. U nas się mówi pospolicie dożynki czy święto plonów, a u nich jest święto chleba, gdzie też podczas tych dożynek i wcześniej były prowadzone warsztaty, gdzie też pokazywaliśmy te tradycje w tych wszystkich naszych sąsiednich krajach i, i tych gminach. No oczywiście, jak to na dożynkach, zawsze odbywa się konkurs wieńców dożynkowych. W tym roku uczestniczyło ich piętnaście. Pierwsze miejsce zdobył wieniec ze Stradomna, czyli nie byli za bardzo gościnni gospodarze, no ale też mieli przepiękny wieniec, który zresztą wczoraj na dożynkach wojewódzkich zdobył wyróżnienie. To też jest bardzo no, ważne i też pokazuje, że jednak ten wieniec był bardzo, bardzo ładny. Drugie miejsce wieniec z Ząbrowa, trzecie miejsce z Laseczna i były dwa wyróżnienia. Wyróżnienie było z Ławic, dla Ławic i dla Gałdowa. Podczas dożynek również odbył się tradycyjny konkurs na najpiękniejszą posesję. W tym roku wyjątkowo aż dziesięciu mieszkańców sołectwa Stradomno zgłosiło się do tego konkursu. No byliśmy też tak troszkę zdumieni i zachwyceni, że aż tylu się zgłosiło. I tutaj też pierwsze miejsce zdobyła rodzina państwa Iwony i Krzysztofa Szczygłowskich, drugie miejsce rodzina Grażyna i Marek Kotewicz, a trzecie miejsce Marzena i Mariusz Markowscy. No oczywiście też były i wyróżnienia. Wyróżnienia były dla pani Teresy i Ryszarda Zięby i dla pani Danuty i Marka Nowakowskich. Zresztą cała oprawa dożynek stwarzała takie wrażenie, że stworzyliśmy taką wioskę dożynkową, gdzie tam nie tylko się działy te sprawy, o których mówiłem tam wcześniej, ale również też była możliwość zobaczenia kramów różnego rodzaju, sprzętu nowoczesnego, sprzętu starego, również rolniczego. I myślę, że też była dobra zabawa, bo jednak część artystyczna była zapewniona przez Gminny Ośrodek Kultury w Lasecznie i gwiazdą wieczoru również był specjalny zespół Łobuzy, którzy na, przyciągnęło, ten zespół przyciągnął też dosyć dużo publiki. Przewinęło się tam gdzieś około czterech tysięcy osób w trakcie tych dożynek.
To też świadczy o tym, że jednak te, te zapotrzebowanie było na pewno dosyć duże. I jeszcze raz wszystkim tym, którzy pomogli nam w realizacji tych dożynek, bo to nie tylko gospodarze i my tutaj, ale oczywiście sponsorzy, nie sposób ich tu wymienić, ale było bardzo dużo, którzy też pomogli finansowo, ale również i rzeczowo, bo oprócz tego, że my daliśmy też nagrody finansowe w tych wszystkich kategoriach, o których mówiłem wcześniej, to były jeszcze dosyć bogate nagrody rzeczowe.
No i mam nadzieję, że za rok równie z wielką pompą dożynki w gminie się odbędą i nic temu nie przeszkodzi. Panie wójcie, jeszcze jedno podsumowanie. Fiesta balonowa. Proszę ją podsumować i być może zdradzić rąbek tajemnicy, co będzie się działo za rok.
Tak, już po raz czwarty żeśmy zorganizowali fiestę balonową. Tutaj organizatorami oczywiście była gmina Iława, ośrodek wypoczynkowy w Kaletce oraz Balonowa Strona Nieba. Tak, tak to się nazywa, też takie stowarzyszenie, które jest utworzone przez tych baloniarzy. W tegorocznym fieście wzięło udział dziesięć załóg, pomimo tego, że mieliśmy zapowiedzi dwanaście załóg, w ostatniej chwili te dwie załogi nie dojechały. Rozpoczęło się lotem oczywiście w, w, w piątek, piątek, czyli dziesiątego września. Bo fiesta balonowa miała trwać przez trzy dni, dziesiątego, jedenastego, dwunastego września. Popołudniowy lot był lotem udanym, bym powiedział. Był to przelot nad miastem Iława, chociaż miejsce zrzutu był budynek Urzędu Gminy w Iławie. Także tutaj mieszkańcy miasta Iławy mieli okazję zobaczyć tych baloniarzy. W drugim dniu lot był poranny, który był na terenie naszej gminy i przelot był z Rudzienic w kierunku na stronę gminy Zalewo. No ale niestety pogoda, która, która była w tym okresie i po południu w sobotę, jak i również rano w niedzielę, nie pozwoliła na kolejne loty. Tutaj sędziowie podjęli decyzję o odwołaniu z uwagi na no, ryzyko niebezpieczeństwa i ja to rozumiem. Mieliśmy później wieczorem podsumowanie cało, całej tej fiesty, która się odbyła. I tutaj chciałbym też podkreślić, że z załóg, które latały, pierwsze miejsce zdobył pan Mariusz Mozol, drugie miejsce pan Tomasz Kuchciński i trzecie miejsce pan Piotr Hałas. Rozmawialiśmy również już o roku dwa tysiące dwudziestym drugim, bo to jest ważne, tego typu imprezy muszą być z, z wyprzedzeniem już uzgadniane, żebyśmy mogli się do tego odpowiednio przygotować. Uzgodniliśmy, że nie będziemy robili ograniczenia takiego, że dziesięć czy dwanaście. Jeżeli pojawi się też i piętnaście i więcej załóg, to będziemy to kontynuowali. Tym bardziej, że chcemy dopasować też termin, żeby się nie pokrywały nam imprezy, które są na terenie czy Polski, czy poza Polską, wtedy, kiedy niektórzy baloniarze uczestniczą w innych imprezach czy fieście balonowej.
Zachwyceni byli uczestnicy, bo oprócz tego, że otrzymali od nas nagrody i, i, i puchary, to również były też ufundowane przez sponsorów nagrody rzeczowe. Tak się stało, że cała dziesiątka otrzymała te nagrody rzeczowe i wyjeżdżali z takim uśmiechem, radością, że powiedzieli, że nie ma sprawy, wracamy za rok z powrotem do gminy Iława i będziemy chcieli startować w tej fieście balonowej. Tutaj również chciałbym podziękować nie tylko pilotom tutaj i baloniarzom, ale również też sponsorom, którzy pokryli również nam koszty związane z paliwem, bo wiadomo, że gaz jest, jak i również z innymi kosztami zakwaterowania, wyżywienia załóg u nas na miejscu.
No i pozostaje mieć nadzieję, że za rok na niebie nad gminą pojawi się jeszcze więcej kolorowych balonów. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
A państwu przypomnę, że wójt, dzisiaj gościem był wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński, a wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastów w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Szczepmy się. Do usłyszenia.